Cześć, dzień dobry. Witam Was po krótkiej przerwie. Chwilkę nie pojawiały się tutaj nowe filmy, ale mam nadzieję, że już uda mi się tutaj do Was wrócić na stałe. Dzisiejszy film będzie trochę inny, ale nie będę Wam za dużo zdradzać. Zapraszam do obejrzenia. Pokrótce Wam opowiem, co się tutaj działo przez ostatnie 2 tygodnie i no więc zaczął się, mamy już teraz właściwie prawie końcówkę listopada, więc jak wiecie, to jest już taki gorący okres. Dużo się dzieje, jeżeli chodzi o kwestie związane z pracą, stąd też tutaj mniej czasu trochę na nagrywanie, na tworzenie treści. Zaczął się też już taki okres świąteczny i no nie ukrywam, w tym zakresie trochę przepadłam. Nie przywitałam się oczywiście z Wami herbatką. Mam nadzieję, że widać troszeczkę nowy kubeczek z Action. W ogóle bardzo fajna seria. Został ostatni kubeczek, który udało mi się kupić. Na pewno po prostu gdzieś tam postaram się upolować. Może gdzieś indziej uda się znaleźć. Bardzo ładny naprawdę, także super. No ale wracając do kwestii tego, co się dzieje. W tym roku postanowiłam, że większość rzeczy związanych ze świętami, związanych z prezentami zamówię online. Już to zaczęłam robić, mimo że w listopadowym budżecie nie miałam przeznaczone budżetu, natomiast sięgnęłam po taki fundusz awaryjny i tam stamtąd po prostu te prezenty zaczęłam zamawiać. Już jest taki gorący sezon, w którym no i firmy kurierskie, wiecie, i to wszystko zaczyna się już tak dosyć sporo dziać, a też chciałabym ze wszystkim zdążyć, chciałabym zdążyć ze wszystkimi zaplanowanymi upominkami tutaj do świąt, tak żeby się już niczym nie martwić. Jeżeli chodzi też o zakupy takie online, to ja postanowiłam też w tym roku zakupić właśnie część rzeczy związanych ze spożywką i może Wam pokażę po prostu, co tutaj będzie do mnie przychodziło. Także temat świąt będzie się pewnie przewijał w przeciągu najbliższych kilku odcinków. Dobra, a tymczasem podsumujmy sobie dwa kolejne tygodnie, czyli drugi i trzeci tydzień listopada. Ja już to sobie wstępnie zrobiłam, natomiast chcę to z Wami tutaj trochę omówić, pokazać. Wiedzieli, że ten budżet to jest dla mnie nadal główny temat tego kanału. Jeżeli chodzi o ten drugi i trzeci tydzień, to sporo wydatków, ale sporo też takich wydatków nieplanowanych, związanych z pewnymi tutaj rzeczami, które się u nas wydarzyły, ale są to takie rzeczy, o których nie do końca chcę tutaj mówić i uznałam, że po prostu tylko tutaj to wspomnę. To był tydzień, w którym faktycznie dużo się tutaj zadziało. To związane z tym, że po prostu mamy wyjazd mojego męża i po prostu potrzebowaliśmy przygotować go na ten wyjazd, jeżeli chodzi o takie kwestie jedzeniowe.
Kolejna kwestia to jest zdrowie. No u nas ten listopad, mimo że październik był taki chorowity, to listopad niestety wciąż tutaj się takowy, te choroby jakby tutaj od nas nie, mówiąc brzydko, odczepiły. Było też, no tutaj widzicie inne, czyli na przykład tutaj na lotto, ale też na parkingi, czy tam też jakieś prezenty takie, wiecie, w pracy. Chemia niewielki wydatek i uroda, czyli standardowo moje paznokcie. Tak wyglądał tydzień drugi i może sobie to zapiszę w podsumowaniu. Jeżeli chodzi o ten tydzień drugi, to wyciągnę. Dobra, i mamy tak. Jedzenie. W pozostałych kategoriach wydatków brak, więc ich tutaj nie będę dopisywała. I tutaj mamy wydatki jak niżej. I zobaczmy, ile finalnie tutaj wyjdzie. Wy widzicie tutaj kalkulator? Myślę, że tak. Ok. Razem mamy 1484 i 49. I tak wyglądał tydzień drugi. Kolejny mamy tydzień trzeci. Paliwo, zdrowie, bo też jakieś, wiecie, leki na podróż, czy tam chemię. Jeżeli chodzi tutaj o modę, był jeden zakup, trochę do domu, trochę innych. Na przykład tutaj mamy Allegro Smart, stąd te 39,90. No i <laughs> tutaj się zadziało dużo w modzie. Nie wiem, czy dobrze to widać, pewnie tak. Jeżeli chodzi o Sinsay, to jest 244 zł i 43 grosze. Dom 26 zł i 98 groszy.
No i w Zarze to jest 516,90. To są takie zakupy, które właśnie nie do końca jeszcze je ujęłam tutaj w ogóle w rozrachunku takim ogólnym, dlatego że wiecie, ja je sobie tutaj wpisałam, natomiast nie wiem jeszcze, ile z tego finalnie będzie do zwrotu, ponieważ dopiero dzisiaj mierzyłam część z tych rzeczy, jeszcze nie podjęłam finalnej decyzji. No i stąd tutaj nie wiem, ile wyjdzie finalnie kwota związana z modą. Na pewno z Zary będzie tutaj połowę do zwrotu, a jeżeli chodzi o Sinsay, to myślę też, że około pewnie 150 zł zostanie. No zobaczymy jeszcze. Zamówiłam sobie trochę takich rzeczy związanych w Sinsayu na Sylwestra, wiecie, na święta. Także może macie ochotę, to Wam pokażę, jak będą, co zamówiłam i w kolejnym filmie. Dajcie znać wtedy pod spodem w komentarzu i zrobię Wam taki mały haul. Jeżeli chodzi o tą Zarę, to tutaj były dwie torebki, sweterek, który okazał się zupełnie nietrafiony, jeżeli chodzi o kolor, i jedna bluzeczka. I tutaj też myślę, że jedna torebka jedzie do zwrotu i ten sweterek, tak jak mówię, no kolor totalnie nie mój. To jeżeli chodzi o tydzień trzeci i finalnie wyszło to w ten sposób, że powiem Wam, że te święta, przynajmniej u mnie, spowodowały to, że popłynęłam, jeżeli chodzi o pewne kwestie zakupowe i no, ale na czymś się oszczędzi, na czymś innym po prostu wyda. Więc tą modę ja zapiszę na razie tak jak jest, a po prostu finalnie jak już to będzie do zwrotu, to po prostu to odejmę i zaktualizuję. Tak myślę, że będzie to najlepiej. Zdrowie i chemia. Dobra, to sobie to na razie podsumuję, a potem ewentualnie po prostu jak zrobię zwrot i stwierdzę w przyszłym tygodniu, co zostaje, a co finalnie będę oddawała, to po prostu to zwrócę. No, tu powiem <laughs> szczerze, że <laughs> trochę się zadziało, ale zobaczcie, że to tak naprawdę te 860 zł to jest właśnie ta moda.
Ale z drugiej strony święta mamy raz w roku i myślę, że też fajnie na te święta, jeżeli mam się dobrze czuć, wiecie, miałam ochotę po prostu na jakieś takie fajniejsze, tutaj właśnie bardziej świąteczne kreacje, no to w sumie dlaczego nie? No więc tak, tydzień drugi, tydzień trzeci mamy tutaj rozpisane, tydzień pierwszy to samo. To zwiększenie budżetu, jeżeli chodzi o listopad, myślę, że miało spory sens, z tym, że pamiętajcie, że ja tutaj na tą modę, tak jak mówię, uruchomiłam trochę takiego funduszu awaryjnego, tak, więc to stricte nie jest wszystko z mojego funduszu tutaj na te wydatki. Ja po prostu na modę planowałam 300 zł i też myślę, że tutaj mniej więcej tyle wyjdzie, więc ja cały czas się będę mieściła w swoim budżecie założonym. Natomiast inne kategorie widzę, że już między innymi kategoria inne, ale jest to związane właśnie z wyjazdem. Musieliśmy tutaj dokupić dodatkową walizkę i stąd ta kategoria jest tutaj przekroczona, ale miałam gdzieś tutaj jeszcze dodatkowo chyba środki w nieplanowanych 300 zł, czy tam też w rozrywce. Tutaj póki co nie wykorzystaliśmy na to, więc po prostu gdzieś tam sobie to zbalansuję, mimo że jedzenie było tu więcej, ale tu było mniej, więc mam nadzieję, że jednak mimo wszystko na koniec finalnie będzie się zgadzać. Jakieś środki jeszcze mam, także tutaj o to się nie martwię. Został nam tylko ostatni tydzień listopada. Jeżeli chodzi o kolejny film, to też będzie już to podsumowanie miesiąca. Potem rozplanujemy sobie grudzień i myślę też, że fajnie będzie już w końcu zacząć się przygotowywać do podsumowania roku. Więc taki filmik może na początku grudnia się pojawi. Podsumuję Wam, co u mnie się sprawdziło przez ten rok. No, ale dobra, może nie będę wyprzedzała faktów, bo to też nie ma co. Mam wrażenie, że czasami tutaj mówię, że coś tam zaplanowałam, coś tam będę chciała robić, a życie weryfikuje swoje i tak jak mówię, spora ilość pracy, spora ilość takich obowiązków spowodowała to, że po prostu na razie nie wystartowałam też z nową serią, o której pamiętam. A tymczasem zapraszam Was, chodźcie ze mną na mały przegląd tutaj sklepów i mały haul zakupowy. Ok, no to zacznijmy od pierwszej części, jeżeli chodzi tutaj o haul zakupowy. Są to zakupy z Lidla. Jest to część zakupów, którą tutaj zrobiłam tak jeżeli chodzi o takie sobotnie zakupy. Jakieś warzywka, tutaj trochę, to akurat nie jest z Lidla, tylko z lokalnego naszej cukierni, to jest jakiś kawałeczek ciasta, bułki, tutaj pieczywo, kabanosy, wiadomo, trochę nabiału. Masło było w dobrej cenie, więc tutaj wzięłam 3, od razu tutaj sobie pozamrażam i też będę miała na zapas. Piersi również były w dobrej cenie. Krem pistacjowy z myślą o zrobieniu croissantów pistacjowych, jakiś makaron, jakąś granolę, tutaj jakieś też takie nabiałowe sprawy. No i to jest pierwsza część tak naprawdę. Za chwilę jedziemy do drugiego sklepu, więc wrócę do Was tutaj z drugą częścią. Ok, i teraz druga część tutaj dzisiejszych zakupów. No to jak widzicie, kolejna część jakichś owoców, warzyw, tutaj kolejna wędlinka, ciasto francuskie właśnie do tych croissantów, spód do pizzy, kolejna część jogurtów, jajeczka tutaj z rynku, coś takiego gotowego na szybko na obiad. Tutaj czytam nawet na kolację, tutaj trochę słodyczy dla pieska, trochę chemii, wkładki do butów, no to tak już z innej kategorii. Także tak wyglądają właśnie zakupy, jeżeli chodzi o sobotnie zakupy na ten tydzień.
Chciałabym Was teraz zabrać do Rossmanna, gdzie pokażę Wam, co możecie kupić, jeżeli chodzi o świąteczne prezenty. Na początku piękne zestawy herbat. Naprawdę pięknie opakowane, wspaniały prezent dla Waszych bliskich, dobre ceny, więc myślę, że warto się temu przyjrzeć. Następna seria to jest seria kosmetyków Wedel i w ogóle absolutnie czekoladowe, piękne, pięknie opakowane. Naprawdę, jeżeli u Was są, zajrzyjcie. Myślę, że tutaj świetny pomysł na prezent. Pięknie będą wyglądać i też myślę, że super się sprawdzą, jeżeli chodzi o właśnie produkty do ciała, do makijażu. Także warto. Coś dla pupili, jakieś świąteczne czapeczki. Grinch. Bardzo fajna seria, fajnie wygląda dla fanów, dla dzieciaków, super. Tutaj jakieś płyny do kąpieli, takie akcesoria kąpielowe głównie. Myślę, że mogą przypaść wielu osobom do gustu. Biżuteria. Zobaczcie, jak uroczo wygląda. Po prostu przepiękny pomysł na prezent. Kubeczki, ale też tutaj są to takie produkty do ciała, do kąpieli, bardzo fajne. No i w ogóle naprawdę te opakowania, powiem Wam, że jak ja tam weszłam, to po prostu nie mogłam oderwać wzroku. Warto zajrzeć. Piękne świece. Zobaczcie, piękne tutaj takie mydełka, kremy. No po prostu jeżeli szukacie takich produktów kosmetycznych, to warto. I te zapachy również super. Na dole tam możecie zobaczyć, będą takie kosteczki do kąpieli o cudownych zapachach.
Stara Mydlarnia. Nie wiem, czy znacie tą markę, ale naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o takie świąteczne rzeczy, to super. Tutaj możecie zobaczyć takie akcesoria jak dyfuzory, świece, no wszystkie po prostu pachniały obłędnie. Była żadna współpraca, to po prostu moje subiektywne zdanie, ponieważ Rossmann w tym roku naprawdę ma bardzo dużo produktów w tej chwili, które możecie kupić dla Waszych bliskich w dobrych cenach i myślę, że te prezenty sprawią wszystkim dużo przyjemności, a też nie nadwyrężą Waszego portfela. W końcu o tym jest też ten kanał, aby bardzo racjonalnie zarządzać swoim budżetem. Natomiast ilość kosmetyków, jak widzicie tutaj na tych krótkich przebitkach, to po prostu każdy znajdzie coś dla siebie według mnie, także warto. A na koniec najlepsze, czyli kalendarze adwentowe, piękne, kosmetyczne, nie tylko, do wyboru, do koloru. Ja w tym roku nie zdecydowałam się na żaden kalendarz, ale wszystko przede mną. Tymczasem powiedzcie proszę, czy chcecie, abym robiła właśnie tego typu przeglądy i wrzucała je tutaj do moich filmów. Dla mnie było to pewnego rodzaju wyjście ze swojej strefy komfortu, ale jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście chętnie pokażę Wam więcej. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście dzisiaj ze mną, że obejrzeliście ten film do końca. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę i do zobaczenia.